Dzień dobry, witam wszystkich pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Poniedziałek. Tak się składa, że nawet wtedy... Tak się składa, że właśnie w poniedziałki najczęściej mam czas i chwilę i ochotę, żeby nagrywać najbardziej. Nawet jeżeli te poniedziałki są w samym środku okresu wolnego. Hmm. No nic, wznawiamy Revenant, dwunasty odcinek teraz i zakończyliśmy quest ze zdobyciem pierścionka. Locke jest teraz na poziomie szóstym. I no, parę rzeczy. Przede wszystkim e, ktoś powiedział, nie pamiętam kto, bo nie sprawdziłem, e, że należy tutaj w kons trochę zainwestować, ponieważ nie będzie w stanie Locke nosić coraz to lepszych pancerzy. I w, w sumie to już mnie to trafiło. Znaczy, no już natrafiłem na takie pancerze, których nosić Locke nie może właśnie dlatego, że kons brakuje. Także dam dwa plusy na kons, zmieniam zdanie. I change my mind, tak? Change my mind from mind. Zmieniam, zmieniam zdanie i nie, nie będzie teraz mind, tylko będzie kons trenowany. To jest jedna sprawa. I druga sprawa to jest tak, że powiedzieliście, że należy inwestować tylko w jeden typ broni, ponieważ co? Nie wiem w sumie co. Aha, ponieważ mistrz Jong chyba wtedy uczy, kiedy się zdobywa kolejne skille w, tutaj w typie broni, także dobra, to może postawimy sobie na bronie obuchowe, tym razem wyjątkowo. Chyba bronie obuchowe to są te bronie, które najrzadziej w grach wykorzystuję, w zasadzie tylko chyba jak muszę, także albo jeżeli akurat taki artefakt się jakiś trafi obuchowy. Także Bludgeon niech będzie. Może jest to zły wybór, może nie. I jeszcze wspominaliście, że faktycznie należy w tej grze szkolić walkę wręcz do poziomu przynajmniej trzeciego, więc tak też wyszkolę. Tymczasem skończmy już jałowe gadanie, wznówmy grę, tak jak powiedziałem. Dom marynarza znajduje się tutaj. Jest i marynarz.
Well, what happened?
I got the ring back.
Ha ha ha! Oh, what about Harrowin? Did she say anything about me?
Było jej przykro. No, czy było? Chyba było, bo powiedziała, że nigdy więcej już nic nie ukradnie.
She said she was sorry for hurting you.
<sighs> Well, it's for the best, I suppose. Despite everything that's happened, I forgive her. Now, I believe we had a deal. Are you ready to head out to Arachna Island?
Ready when you are. Lead the way.
Just let me get ready here.
<laughs> On chyba nie jest w stanie prowadzić statku. Co, przebierze się?
Got me sword? Oh, need some armor? Yeah. Perhaps I should go with an axe.
Enough!
Gościu. No właśnie.
Leave the fighting to me, all right?
Oh, where's your sense of adventure?
You must be kidding.
Well, I see someone woke up on the wrong side of the resurrection altar.
I find no humor in that.
Ten dialog był sobie głupi.
All right then, we're off.
<laughs> Naprawdę, tratwą. Po to jest marynarz był...
Hoist the main sail! Secure the rigging! Batten down the hatch!
This is a bloody raft, you imbecile!
Oh, some people have no imagination.
Are we almost there?
Arachna Island, dead ahead!
Nie wierzę, że potrzebny był mi pijany marynarz po to, żeby popłynąć tratwą. No ale okej, możemy uznać, że to jest poczucie humoru twórców gry i nie wszystkie rzeczy, które się w tej grze dzieją, powinniśmy brać w stu procentach na poważnie. <laughs> Po prostu taki gag. Trochę akcji, trochę komedii. Tutaj skrzynia całkiem dobrze zakamuflowana za tymi drzwiami, drzewami. Można by się, no nie, nie zauważyć jej, no. Seems to be locked, zamknięte. No cóż, nowe miejsce. O, tutaj kątem oka coś widać i coś tutaj się rozbłysło. Co to jest? Czy to jest jakiś przeciwnik? Czy to jest jakiś teleport? Czy to jest jakaś bariera? Magiczna bariera? Skąd my to znamy? W tą stronę nie można iść. A magiczna bariera, a propos, to w sumie wypadałoby Gothica dwa też ograć, nie? Prędzej czy później. Pająk! Czemu ten pająk nazywa się Wyrzutek? To ja go skarata.
Tak, pająk zmarł. dwieście sztuk złota ten pająk wyrzucił. Ładnie, ładnie, ładnie. No i całkiem był łatwy do pokonania. Także mam nadzieję, że tutaj sobie nabijemy punktów doświadczenia. Nabijemy sobie tutaj skilla. Zobaczmy, ile przybywa. siedem przybyło? Czy osiem? osiem chyba przybyło. O, ryba wypadła. Fish! Świeża ryba. Odnawia troszkę many. Tak, mana jak widać się regeneruje tylko bardzo powoli. Yy, to też pisaliście i pisaliście też, że można sobie zmodyfikować tę grę tak, żeby się regenerowała szybciej. No ja tego jednak nie, robię, nie będę robił. Gramy tak, jak twórca przewidział. Podatne są na ciosy z karata te pająki, to dobrze, bo tutaj sobie zamierzam poćwiczyć właśnie, wyćwiczyć sobie bycie karateką. Rozdeptany. Ah, Liu Kang, tak jest. Naprawdę dużo tutaj kasy rzucają. Czy te pająki się będą tutaj regenerować? Bo jeżeli tak, to można tutaj całkiem nieźle zrobić. Teraz Chucka Norrisa mu walnął. Uh, Liu Kang, tak jest. Pięknie walczy Locke. Zdaje się, że zostałem otruty. Ała, ała, ała. To jest jeszcze jedno pudło. Pytanie, jak do niego dojść. To jest inne pudło niż tamto pudło, ale tędy nie przejdę. Czy na mapie coś będzie widać? Tak, po prostu bokiem. I zdaje się, że się faktycznie regenerują ci przeciwnicy tutaj, więc można trenować. On rozdeptuje paskudnie te pająki. No, otworzyłem. Pure Poison wziąłem. I Tulwar. Co to jest Tulwar? To będzie pewnie broń jakaś. No właśnie. Tak, to jest miecz. Dobrze. Chcę się przekonać, jaki to jest. Już myślałem, że to znikło. Miecz piracki. Zyskał swoją reputację na wysokich morzach. Tulwar jest mocarnym ostrzem o pochodzeniu wschodnim. Morscy piraci Uczynili to, to ostrze sławnym poprzez lata. Mhm. Dobrze, posortujmy to z powrotem, tak jak powinno być. Tutaj nam wypadł eliksir. Ja chyba torbę też na eliksir miałem przeznaczyć, ale zdaje się, że mam jeszcze miejsce w ekwipunku, tylko chciałem sprawdzić, co ten eliksir robi. Cure Poison, tak? <laughs> Tajemniczy biały eliksir, biały napój stworzony z jadu y, morskiego węża. Leczy strucizny. Leczy strucizny i to leczenie strucizny może być dla mnie całkiem teraz przydatne, bo yy, zatruty Locke będzie tracił zdrowie oczywiście, no, banały. Ja chcę natomiast się zregenerować. Tak, rzuciłem regenerację Locke'owi, yy, Locke odzyskuje zdrowie w takiej sytuacji. I widzę, że warto tutaj chodzić po zakamarkach. A propos zatrucia, właśnie zostałem zatruty. Ach, kurde. Z dwoma pająkami nie ma żartów. W sumie to dobrze, że nakupiłem eliksiry przed wyruszeniem w drogę, bo tutaj jest, kurde, sporo... Znaczy, może być ciężko, tak? A, a powrotu nie wiem, czy jest powrót po prostu. Walcz, Locke, walcz! Mogę się tutaj nieźle obłowić, z tym, że no właśnie, nie ma tutaj żadnego sklepu. Chleb. Podnieś chleb. Ten chleb się zaraz przyda. I nie mogę sobie dać, yy, pozwolić na to, żeby mnie dwóch yy, naraz atakowało, bo wtedy yy, bardzo dużo ataków wchodzi przeciwnika we mnie. No z pół obrotu ładnie, ładnie obrywali. Czy ja już zdobyłem już skilla w Unarmed? Tak dobrze Locke'owi zaczęło iść nagle. Nie, bardzo powoli te skille rosną. Kontynuujmy zatem wycieczkę po tej wyspie pająków. Arachna Island.
To było niefortunne. To też. Rybka wypadła. Kolejny samotnik, Recluse. A może to jest, ta nazwa tego pająka sugeruje, że on po prostu lubi przebywać w samotności. Samotnikiem jest takim. Tylko no właśnie to dziwne są czasami nazwy albo słownictwo takie używane, jakby to nie native speakerzy tworzyli tą grę, tylko na przykład jacyś Francuzi albo coś takiego. Amulet jakiś znalazłem. Gdzie ten amulet się umieścił? Tutaj. A gdzie ten amulet się wkłada? A, tutaj pewnie na szyję. Eee, to dodaję do many, a to... Złoty amulet z świecącym czerwonym kamieniem w środku, czy albo czerwonym klejnotem raczej. Obniża ilość many potrzebną do rzucania czarów. O! No to pytanie, co tutaj kurde lepsze będzie, tak? Czy lepiej mieć więcej many, czy też lepiej mieć... Hmm. Tutaj widzę trzysta sześćdziesiąt, czyli bardzo dużo daje ta obroża many, ale ten y, naszyjnik może, może spowodować, że y, będzie się bardziej opłacało. Choć nie widzę, żeby tutaj się obniżyły te koszta. No ale może tak być, że nie jest napisane, a czary kosztują faktycznie mniej. Nie wiem, jakby znalazł jakiś na przykład Cure Poison, o, dwadzieścia pięć kosztuje. A z tym, tylko sobie zapiszemy najpierw. Albo jedenaście B, poproszę. Zobaczmy. Cure Poison. No nie, no zabrało dwadzieścia pięć, także chciałbym rzec, że ten naszyjnik to jest bubel. I nie działa. Nie działa. Oddawać obrożę w takim razie. Kuźwa, te pająki są jak świnie z Gothica trzy. Jak już traficie, to jest taka vendetta, że, że, że nie chcę odpuścić. Eliksir przynajmniej wypadł, a ja tymczasem skorzystam z jakiegoś jedzonka tutaj. Mm, szynka. Chleb. Locke się troszkę odnowił, może czekolada. Czekolada, o, odnowiła trochę many.
Te pająki też tak potrafią zaskakiwać jak ja. Fajnie, że klawiszem G można szybko zebrać przedmiot leżący na ziemi bez konieczności wskazywania go kursorem. Bardzo wygodne. Coś tu mamy. O, tutaj coś jest. Znowu ukryta skrzynia za drzewem. Patrzcie, jak chamsko zakamuflowana jest. Eliksir z maną. Eee, no nie wiem, twórcy gry tak jakby tutaj troszkę nam e, pomagają w tym, jakbyśmy mieli mało zapasów. Żeby nie było tak do końca przerąbane. Uciekajmy, bo zaraz Locke zginie. Mhm. Gdzie on skoczył? Zostałem otruty, niedobrze. Nie! Dobrze, że zapisałem. Dobrze, że zapisałem. <laughs> Dobrze, że, dobrze, że zapisałem. Przed rzuceniem czaru, czyli no, nie jest zmarnowana mana przynajmniej. Na przemian A i S wciskam, czyli, czyli atak y, najtańszy i atak średni, tak? Chociaż faktycznie ten mocny atak tutaj dosyć dużo potrafi zdrowia zabrać im. Jeżeli trafi. No, chciał do mnie doskoczyć. Pajączek. Piękny. W ogóle to jest kolejna gra, w którą nie mogą grać ludzie ze skrajną arachnofobią. O ile pająki w rzeczywistości wywołują mnie jakieś takie wzdrygnięcie się na ich widok i na przykład jak pająk na mnie siądzie, to jak najszybciej go strzepuję. O tyle w grach jakoś pająki mnie nie ruszają w ogóle. To znaczy, yy, pomijając pająki z Eye of the Beholder jeden, ale to z innych powodów. No nie sam pająk był straszny, tylko fakt, że, że śmiertelnie zatruwał, tak? Dlatego się bałem tych pająków Eye of the Beholder jeden. W dwójce były mrówki. Ekwiwalent.
No. Zginęli. Lesser, Lesser Mana. Taken from chest. No i ta grupka, która ukatrupiła mnie wtedy. No to może zemsta, co? F trzy. Jeszcze raz, F trzy. Mam manę, tak? Na to. Mam. Miałem, <laughs> znaczy się, już teraz nie mam. Pięknie. Jeszcze jeden pająk. Jeszcze mały. I Locke zatruty. O, rozbłysk energii znowu. Ale jeszcze nie okrążyliśmy całej wyspy. Ech, kurde, ten mały też jest wredny. No dobra. No to jesteśmy gdzieś tam, powiedzmy, nie wiem, w jednej trzeciej drogi do końca tej wyspy. Oj, chyba jeszcze nie, w jednej czwartej może. Chociaż, dobra, powiedzmy, że to jest jedna trzecia, albo nawet tak gdzieś pomiędzy jedna trzecia a jedną drugą. Nieważne, w każdym bądź razie yy, zakończymy sobie w tym momencie ten odcinek i no tak, <laughs> dopłynęliśmy do wyspy. Jakiś progres jest i to właśnie mi się też podoba w tej grze, że nie ma tak, że się zacinam na jakichś głupotach, tylko ciągle idziemy do przodu, ciągle jest jakiś postęp tutaj, tak? No okej. Do następnego.